Dzień dobry wszystkim, witam Was w nowym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj ciekawy odcinek, zaczniemy go w domu, bo chciałbym Wam jeszcze pokazać studio tak vlogowo, a nie po prostu z odcinka, jak przy nim siedzę. Dzisiaj będzie taki odcinek podzielony na dwie części prawdopodobnie, bo w pierwszej części pojedziemy po drągi dla koni. Tak jak już mówiłem, nowe pastwisko niedługo będzie postawione, a chcemy na nim mieć parę przeszkód i tak dalej. W sensie nie mówię o skokowych przeszkodach, tylko one będą pomagały w treningu, będziemy sobie je układać na ziemi, jakieś tory robić, coś tam, coś tam. Zobaczymy tak naprawdę, nie wiem dokładnie do czego one jeszcze będą yy, używane. A w drugiej części odcinka może pojedziemy w teren, chociaż pogoda jest yy, no kicha totalna, ale myślę, że i tak to by było dopiero jutro. Albo zrobimy coś na mm, tam na, na, na ranczu. No nie wiem tak naprawdę jak to, jak to będzie, więc yy, co? Kawusia i zapraszam na odcinek. Wybaczcie mi w ogóle moją minę, ale ja dopiero wstałem, jestem po nockach, także wiecie, vlogowe życie normalnie, wstajemy, a od razu aparat <laughs> przy twarzy. E, tu mamy biureczko z dwoma krzesłami, no bo wiadomo, jak tu jestem, to jestem z Marii. U Marii na odcinku nie było jeszcze tego dużego monitora. Ja stwierdziłem, że skoro jest w domu, to dlaczego mamy go nie mieć? Bo ten monitor od y, laptopa jest za mały. Jak montujemy i premier jest otwarty, to no wszystko jest takie ściśnięte tutaj, nie? A tu mogę sobie wszystko rozłożyć. Może na jakimś innym odcinku pokażę, jak montujemy kawałek, to, to zobaczycie, jak to wygląda. Jest zupełnie, zupełnie inna robota, jest przyjemnie. Mamy dookoła ledy, to już widzieliście. Bardzo fajny klimacik dają, zwłaszcza jak jest trochę ciemniej na dworze, chociaż tam teraz w sumie jest ciemno cały czas, masakra, nie mogę wyrobić na tą pogodę, nie? Także mi z tego biura, z tego studia najbardziej podoba się stół, nie? Po prostu jestem zakochany w tym stole. Mamy tutaj lampy, jakiegoś sofcika, parę tych roślinek, żeby było klimatycznie. Pogoda na dworze jest kicha, więc nie wiadomo, czy w ogóle pojedziemy w ten teren, bo ciągle pada! Ale już dobra. Mamy tutaj pluszaka i to jest, słuchajcie, właśnie chciałbym wam powiedzieć, bo to nie jest byle jaki pluszak, bo to jest pierwszy pluszak, jakiego kupiłem Marii i my go nazwaliśmy, że to jest piruet. Ja go kupiłem dla Marii, jak jeszcze w ogóle konno nie jeździłem. To było coś takiego, że ja tylko wiedziałem, że Marii ma konie i właśnie gadałem, że ja bardzo lubię zwierzęta, że pójdziemy, że naprawdę trzeba, musi mnie nauczyć jeździć i tak dalej, i tak dalej. Coś takiego było, nie?
No, chyba tak.
Co, coś takiego było.
<laughs>
No i postanowiłem, że jej kupię, no takiego pluszowego piruecika. I to było jeszcze w czasach, kiedy nie mieszkaliśmy razem, bo my ze sobą jesteśmy chyba z siedem lat, a zamieszkaliśmy razem po dwóch czy trzech miesiącach, nie?
Nie wiem, czy nie szybciej Mikołaj.
Dobra, powiedzmy dwa miesiące, bo to będzie dziwnie.
<laughs>
Po dwóch miesiącach już zamieszkaliśmy razem. Ogarnijcie, szybko musiałem jej kupić tego pluszaka.
Pamiętam, że Mikołaj przyjechał pociągiem jeszcze do mnie i miał go w rękach właśnie, tego konika.
Tak, tak.
<laughs>
I możemy jeszcze jedną ciekawostkę pokazać wam, jeżeli już jesteśmy w domu, a propos jeżdżenia pociągiem. No, słuchajcie, przyniosłem to tutaj, bo po prostu w sypialni To są, to jest taki obrazek, w sensie moja twórczość. Stawiłem tutaj wszystkie, zosta- zostawiałem sobie, ej, w ogóle teraz spojrzałem, że one wszystkie wyblakły i tutaj nie ma w ogóle nic, to, to mogło mi powiedzieć, że nawet się ściemniałem.
Wyblakły. No. Od słońca, wiem.
Dobra, nieważne, musicie mi uwierzyć na słowo. To jest każdy jeden bilet, jaki kupiłem, gdy jeździłem do Marii. No bo to są bilety na pociąg, nie? I wstawiłem je w ramkę i, i zobaczcie, zmieściły się. To jak ja krótko tu jeździłem. <laughs> Nie no, dwa, trzy miesiące były, nie? I żeśmy, my takie papuszki nierozłączki jesteśmy od początku, także no ogarnijcie, że musiałem bardzo często tutaj przyjeżdżać.
Tak, było, no.
Śmigamy, bo jeszcze musimy wsiąść w jedno auto, pojechać po busa, busem pojechać po te drągi, przyjechać. Pan będzie o piętnastej, jest dwadzieścia po czternastej, także spadamy. Jedziemy po busa. Pick-upa nie odpaliłem, bo, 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 bo za mało czasu, nie chcę tak go odpalać, od razu jechać. Dbamy o autko. Marii wróciła z rehabilitacji i mówię o tym dlatego, że może zbliża się odcinek, w którym w końcu pojedziemy razem w teren końmi. Taki spokojny, bo jeszcze nie może nad wyrężać tych pleców, ale możesz powiedzieć, czy wszystko zmierza w dobrym kierunku, czy nie.
No jeśli chodzi o moją rehabilitację, no to ym, dalej mnie boli. Także dalej mnie boli, um, ale, stop, ale stopniowo wracam do aktywności.
Szybko, szybko, proszę, szybko. <laughs> Czas antenowy.
Mam nawet wracać do aktywności, także myślę, że ten teren może być y, lightowy i niedługi przede wszystkim, nie?
No. Wszystko naraz tu miga, świeci, błyszczy się wszystko. Migacze powłączane.
Jedziemy, wycieczka.
Gdzie jest do tyłu? Gdzie do tyłu? Tu jest do tyłu. Dobra. E, jedziemy, bo nie ma czasu. No, ale niech się pan nie martwi. Ja mogę pana ten. Mogę, mogę pana zrobić takiego niewyraźnego. Szybka akcja. No, pan bardzo miły. Słuchajcie, ja zawsze robię tak, że jak nagrywam i jedziemy gdzieś i ja nie wiem, jak ten ktoś będzie reagował na aparat, bo niektórzy, wiecie, są tacy, że oni nie chcą być nagrywani, albo na przykład zobaczą kamerę, od razu jest takie prąd, nie? Ich przeszedł i już nie wiedzą, co robić, co gadać, za co się chwycić. I ja mówię do Marii, Marii do mnie mówi w sensie, co, brać aparat od razu? A ja mówię, poczekaj, wyczujmy, wyczujmy teren, nie? No ale jak ja usłyszałem, jak ten pan powiedział dwa słowa, to już mówię, dobra, bierz aparat, mamy normalnego gościa.
Luzek taki. Ja mam prośbę.
Jako, ty masz prośbę dla nas czy dla widzów?
Tak. Podjedziemy po prostu pod Jaszkowo.
Tylko zobaczyć, no...
Aha, chcesz zobaczyć, tak? A tam coś jest, tak? Czy co?
Nie wiem, nie wiem, Miko, ja tam tyle lat nie byłam, że ja nie mam pojęcia.
Ale co, co tam, co tam było?
Ośrodek jeździecki, w którym e, miałam okazję być na mm, obozie jeździeckim za dzieciaka dwa razy.
No proszę, czyli ciekawe miejsce, dobra.
I myślę, że wielu, o, wiele osób kojarzy Jaszkowo.
To, to myślę, to, to myślę...
Piszcie w komentarzach, kto kojarzy Jaszkowo. To jest tu.
A, mam tam jechać?
Nie wiem, wiedź sobie, a co? Przecież nas nie, wygo- nie wygoniono.
Takim busem?
Powiem, że przewieźliśmy przeszkody.
No, zamawiali państwo przecież przeszkody, nie?
<laughs> Ej, Miko, tu u góry, nie?
No.
So, były pokoje i tam spałam. U góry nad stajnią.
Co?
A tu po prawej było przedszkole końskie. Nie wiem, czy dalej jest, jeśli ktoś wie, to niech tu. I tam w przedszkolu miałam konika, który mnie ugryzł. Miała na imię Lotta. Tak. Ja pierniczę. I wiesz, ile lat tu nie byłam? Od obozu.
Ja nie, nie, nie.
O, tu! Na końcu się szło do tej stajni.
Marii tutaj nawet poznała yy, właściciela, tak?
Tak.
Który, któremu opowiadała, jakie miała, yy, z jakimi końmi miałaś tutaj styczność, tak? I wszystkie konie po prostu pan pamiętał, a to było bardzo dawno, bo Marii miała wtedy dziewięć lat, słuchajcie. I teraz sobie chodzimy po stajni. Mamy tutaj Apisa.
Ale śliczne. Bazylia.
No. Także fajnie, fajnie. Ja nie wiedziałem, że to tak ten...
Co?
Byliśmy obok, my podjechaliśmy. Fajnie, fajnie, ciekawe.
Ja wiedziałam, od razu już widziałam na mapie Jaszkowej, musimy tu wstąpić.
<laughs> Ciekawe.
Dzień dobry, koniki.
Fajnie, uwielbiam, słuchajcie, jeździć i po prostu bez celu chodzić po stajni, oglądać, patrzeć. Nie tam, żeby oceniać, żeby zobaczyć, jak ten ludzie mają, tylko po prostu do samego bycia w takich miejscach, gdzie jest tak, tak mi się przyjemnie po prostu je, przebywa w stajni, nie? Samo takie przebywanie, sa, samo, samo, samo przebywanie po prostu w stajni, nie?
No ja też tak, ja też tak mam. Oglądać konie jakieś, nie? To takie śmieszne, zobacz.
Mamy dasze. Hello. Co czujesz, jak przechodzisz tędy?
Takie wzruszenie, nie wiem czemu.
Tak?
No.
Mega fajnie.
Naprawdę, tak dziwnie trochę, to takie wspomnienia właściwie, nie?
Ale przyjemnie.
Co? Mega.
Cześć.
Hej.
Słuchajcie, ja mam bekę, bo przed chwilą byliśmy, tak nie chciałem nagrywać w środku, bo wiecie, o co chodzi, ale Maria mi pokazywała halę jedną, drugą i tak dalej i tyle, co ona mi tu mówi, wspomnień po prostu, ty, że ona tu jeszcze nie przyjechała z wami, ja się dziwię, nie?
O, zawsze fajnie było wziąć tego konia, którego się miało, tego obozowego, nie? Tam szliśmy na łąkę i to było takie fajne, że tylko można tu uwiązie i on je trawę.
Czyli ty to byłaś na jednym obozie, czy więcej?
Dwóch, na dwóch.
Czyli dwa razy, aha. Bo ja mówię, kurde, jeden obóz i tyle wspomnień, to musiało być naprawdę ekstra, nie? Wiecie, jak to jest, że jak się jest dzieckiem, nie?
To inaczej się tak.
To tak, to wszystkie przeżycia są potem, jak wspominasz sobie, są takie spotęgowane, nie? Że wie, normalnie jakbym przyjechał tutaj, no dobra, jedziemy w teren, okej, fajnie, dobra, byliśmy w terenie, wróciliśmy do domu, a Marii teraz o tym mówi, to zobaczcie, jaki banan, nie?
No dlatego ja to mówię tako... Ja mówię o tym bardziej ekscytująco niż o Gruzji. <laughs>
No, <laughs> jazda na maksa.
Także tak wyglądała stajnia.
Że ty nie przyjechałaś tutaj wcześniej. Ja nawet nie pamiętam, żebyś mi opowiadałaś o obozach, ale nie opowiadałaś, że te, takie, takie, takie grube wspomnienia masz tutaj stąd. Ja tu przyjechałem, no tak wjechałem, mówię, rundkę zrobimy, a Maria zaczęła, zaczęła opowiadać, tu był kiedyś sklep, idziemy, faktycznie jest ten sklep, pokazała mi jakieś boksy, gdzie czy kiedyś stała myszka, czyli koń, na którym jeździłaś, tak?
A może mnie nie słuchasz? <laughs> Znaczy ona stała, bo moja siostra wzięła ją sobie na zawody, czyli mój pierwszy koń, no drugi powiedzmy.
Aha.
Eee, no i wzięła sobie mojego konia na zawody.
No ale y, ogromna, ogromna stadnina, nie?
Na, na obóz, przepraszam. No. W sumie zdałam sobie właśnie sprawę z tego, że nie spytałam się, chyba tak podsumowując ogólnie, jak ci się podobało w tym Jaszkowie.
Nie, mi się bardzo podobało. Początkowo jak wjechaliśmy, to tak myślałem, że zrobimy kółeczko i po prostu wyjedziemy. Ale jak zaczęłaś mi opowiadać, do tego miejsca yy, po prostu przykleiły się te twoje emocje i tak dalej, nie? Ten banan na twarzy, to zacząłem czuć takie ciepełko w tym miejscu. Te dzieci gdzieś tam biegające i to, wyobra- to wyobrażenie, że kiedyś ty tam byłaś też takim małym bobasem i tam biegałaś, no myślę, że to dużo dodało temu miejscu, ale chętnie bym tu jeszcze wrócił na przykład w lato i zobaczył jakieś zawody albo coś tak, o, żeby po prostu... A! I właściciel.
A.
Człowiek, ja go nie znam, pierwszy raz go widziałem, tyle podałem.
Mikołaj mówi o panu Antonim Chłapowskim, jak coś.
Tak, podałem mu rękę i zamieniłem z nim z pięć zdań i to jest ten typ człowieka, z którym mogę usiąść przy kominku i go trzy dni po prostu non-stop tylko słuchać, nie? Taki bardzo miły, bardzo yy, przyjemna twarz, taki no... Dałbym mu dzieciaka popilnować bez problemu, nie? <laughs> Dobra, jesteśmy na naszym ranczu. O, mam, mam. Jest ostatni. Ile ich mamy?
dwanaście.
dwanaście. Na razie sobie, na razie sobie będą tutaj, potem wykombinujemy na nich jakieś miejsce. Fajnie, że udało nam się załatwić wszystko przed zmrokiem. Wydaliśmy na nie tysiąc złotych. Jest ich dwanaście. Na pewno się wszystkie przydadzą. Potem jakieś miejsce dla nich, dla nich znajdziemy.
Ale na ten moment to jest dobre miejsce, Mikołaj.
No, to jest dobre miejsce. Myślę, że przez tą wizytę w Jaszkowie fajnie nam się wydeklarowało, wydeklarowało, wydeklarowało druga część odcinka, czyli jak?
Wyklarowała. Wyklarowała.
Aha. No to fajnie nam się wyklarowała druga część odcinka. I co? No i myślę, że na tym możemy skończyć. Zapraszam do subskrypcji, do lajkowania i komentowania. Do zobaczyska na następnym odcinku, w którym prawdopodobnie pojedziemy w teren i pojedzie z nami Mari. Yo!